Dzień dobry, Salespresso dziewiąta dziewięć. Prowadzącym jest Dariusz Milczarek, a jego gościem Marcin Renduda.
Wiesz co zauważyłem? Że wszyscy goście, którzy poproszeni są o to, żeby zaczęli, wchodzą w taki jakiś barytonowy temat.
Ale wiesz dlaczego? Dlatego, że my sobie wyobrażamy, że jesteśmy w radio, a w radio zawsze się kojarzy z tą radiową urodą, więc trzeba niżej głos, bo wtedy uroda rośnie.
Eee. Proszę Państwa, więc zbliżamy się z kolegą Marcinem Rendudą do pewnych puent. I teraz już trochę e, spróbujmy mądrze normalnego głosu, tak.
Czyli można wrócić do normalnego głosu. Dobrze.
No bo rozmawiamy już od iluś dni o, nazwijmy to, pewnej rewolucji albo pewnej ewolucji na rynku relacji, tak bym powiedział, prawda?
Tak. Tak.
Wynikające z naszej pandemii, którą już wszyscy polubiliśmy i jakoś musimy z nią żyć. Ja bym, pozwolisz, spróbował podsumować takie rzeczy, które dla mnie z tej rozmowy naszej są ważne.
Będzie mi niezmiernie miło.
A przy okazji sprawdźmy, czy ja dobrze pamiętam to, co mówiłeś. Ale generalnie mam wniosek pierwszy taki. Ta pandemia, a tak naprawdę zmiana w stylu komunikowania się jest faktem nieodwołalnym, który się toczy i który wprowadził szereg zmian. Kropka. To znaczy, krótko mówiąc, dla mnie to jest tak, że my nigdy nie wrócimy, ja tak o tym myślę, do takiego standardowego, tradycyjnego modelu czystego, jakby beztechnologicznego, czysto relacyjnego, związanego z tym, że kontakt jest, nie wiem, wizyty, telefon, koniec.
Po rewolucji przemysłowej w osiemnastym wieku ciężko mi sobie wyobrazić, że wracamy do tradycyjnego modelu życia.
Tak? No, dokładnie tak. I to samo jest tu.
Tak.
Oczywiście w związku z tym, i to jest kolejny element, pocieszające jest to, że ten, ten komponent relacyjny dalej będzie obecny. To znaczy, to nie jest tak, że my się wszyscy przesiądziemy nagle na, wiesz, internetowego bolida, tylko jednak w dalszym ciągu szukamy relacji, chcemy tej relacji, my jako klienci i my jako handlowcy, i będziemy wykorzystywać wszystkie możliwe sposoby, także te nowoczesne sposoby dystrybucji informacji, żeby tą relację po prostu utrzymać.
Tak. Tak.
Więc to jest
To, żeby to, żeby to, to, żeby to tylko jednym przykładem, ja zawsze lubię tak o tym myśleć i w ten sposób to tłumaczę. To, że powstała telewizja, nie znaczy, że przestało istnieć radio.
dokładnie tak.
Dzisiaj są ludzie, którzy oglądają dużo telewizji i są tacy, którzy telewizji nie oglądają. Są ludzie, którzy słuchają radia i są tacy, którzy nie słuchają. A są ludzie tacy, którzy trochę telewizji, trochę radia, trochę kina, trochę Netflixa, trochę internetu i trochę czegoś.
Nie, ale zresztą myślę sobie, że akurat jak mówisz o tym trochę, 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 no to też może efektem tej, tego naszego zjawiska będzie to, że ci, którzy na początku zarzekali się, że tego nie będą robić, mam na myśli świat klienta, nagle zobaczyli, że to się da zrobić, prawda, że to jest nawet fajne, szybsze czasami, bardziej efektywne i tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
Dalszy wniosek dla mnie jest już mniej taki delikatny, a bardziej bym powiedział związany z takim przestrzeżeniem mnie. Mianowicie jednak, ponieważ świat będzie szedł w stronę internetu, także z całym swoim bagażem.
Mhm. Ja, przepraszam, jedno tylko, ja będę cię troszeczkę tutaj korygował. Nie internetu, a narzędzi cyfrowych.
Dobrze? Przepraszam cię, masz absolutną rację, narzędzi cyfrowych, w tym internetu, prawda?
Tak. Tak.
To w związku z tym jednak, co by nie mówić, to ten jakby ta gromada handlowców będzie się zmniejszać. To znaczy coraz mniej ludzi, wydaje mi się, będzie potrzebnych do tego, żeby efektywnie pracować z klientem. Nie będzie, bo to jest będzie i za drogie, i wcale nie tak efektywne, jeżeli chodzi o poszukiwanie informacji.
Dokładnie tak.
Co oznacza, że najlepsi przetrwają. To znaczy, jeśli będziesz wystarczająco dobrym handlowcem, zaraz sobie właśnie porozmawiamy, co to znaczy wystarczająco dobrym.
Dokładnie. No właśnie, bo to jest być może dobry moment, żeby sobie trochę zdefiniować, a co to dzisiaj na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego oznacza w ogóle dobry handlowiec.
Dokładnie tak. Albo taki perspektywicznie dobry handlowiec.
Tak, tak.
No właśnie. I to jest taka, taki temat, który chciałbym z tobą pogłębić na koniec. No właśnie, no bo teraz co zrobić, żeby w tym świecie przetrwać i osiągnąć sukces?
Czy pierwsza rzecz chyba, ta, takie mam wrażenie, że po wysłuchaniu tych rozmów, ale też no, spotykaniu się z różnymi informacjami na co dzień, no trzeba dobrze ten świat rozumieć i ten twój wstęp, który teraz przedstawiłeś, to jest właśnie dobre rozumienie świata. To znaczy, że dzisiaj są klienci, którzy mniej lub bardziej lubią te narzędzia cyfrowe, ale grupa, że ich w ogóle nie lubią albo w ogóle z nich korzystają, możemy sobie jasno powiedzieć, jest bardzo, bardzo, bardzo mała.
Tak, to prawda.
W związku z tym ta grupa będzie coraz większa, a to oznacza, że ja jako handlowiec muszę z jednej strony te narzędzia i potrzeby klientów związane z konsumpcją informacji bardzo dobrze rozumieć i się w tym bardzo dobrze odnaleźć. Co to znaczy odnaleźć? No dawać klientom to, czego oczekują w sposób inny niż ro- robi to na przykład centrala.
Tak.
Ja powiem Ci, ciekawe takie badanie, które y, przeprowadziłem w firmie, sprawdzaliśmy, czy lepiej sprawdza się taki wideo S M S z ofertą, który jest wysłany przez centralę i tam na przykład mówi taki Marcin Renduda, czy lepiej jest traktowany przez klienta wideo S M S, który jest wysłany przez jego opiekuna, przez handlowca, który, z którym się zna.
Przez klienta. Okej, no, przez, przez handlowca.
No okazuje się, że no oczywiście, że tak.
Jestem pewny, że ten drugi. No jasne.
Oczywiście, że, ale o tym trzeba wiedzieć i co to znaczy? No nie czekaj, aż centrala się nauczy lepiej robić, tylko trzeba samemu pewne rzeczy zacząć robić, więc trzeba tą technologię...
Centrala ci przygotuje. Tak, nie, oczywiście. Nie, bo się, się wydaje, że ten autentyzm w ogóle w tej relacji jest tutaj coraz, coraz ważniejszy. Ludzie ufają, nawet jeżeli jakościowo gdzieś tam popełnisz błąd, mam na myśli nie jakby obrazek, ale wiesz, bardziej pewną, wiesz, płynność wypowiedzi czasami, nie? To to jest jakby do łyknięcia, a yy,
Ja przepraszam teraz za to, za, za zwrot, którego użyję. Relacja jest ważna w tej relacji.
to prawda. No nie, ale ona jest też związana z takim po prostu, wiesz, czasami potknięciami, prawda?
Oczywiście, oczywiście, ale jeżeli ja kogoś znam, to łatwiej mi wybaczyć.
Takim, wiesz, no oczywiście. I nawet to jest fajne, bo wtedy to oznacza, że to nie jest, wiesz, automatyczne, to jest po prostu żywe.
Wie, więc, więc czy mówimy o wykorzystaniu na przykład wideo S M S-a, czy mówimy o wykorzystaniu tego nagrania, o którym w jednym z odcinków mówiliśmy, czy transmisji, którą organizuję dla swoich klientów.
Tak.
Nie czekaj na to, aż zrobi to centrala. Rób to sam na swoim terenie, bo ty jesteś panem swojego terenu, moderatorem, animatorem swojego terenu.
Tak. Absolutnie. Dokładnie tak.
Wiąż tych ludzi między sobie, między sobą. Stwórz program lojalnościowy na swoim terenie. Program lojalnościowy nie polegający na tym, że dziesięć pieczątek i jedenasta kawa gratis, tylko polegający na tym, że ty dostarczasz wartość, a oni chcą w tym uczestniczyć, to znaczy są, magiczne słowo świata cyfrowego, zaangażowani.
Dokładnie tak. A jak myślisz, znaczy jak, jak, jak tą wartość w takich paru zdaniach y, można byłoby zdefiniować? Tak? No, co, co to by w praktyce mogło oznaczać według ciebie?
Znaczy ja uważam, ja uważam, że są dwie rzeczy, które pandemia nas bardzo mocno nauczyła. Po pierwsze, ja głęboko w to wierzę, że już są lub za chwilę będą wyeliminowane wszystkie osoby, które ja nazywam mudem, czyli mobilną ulotką dźwiękową. Jeżeli twoim zadaniem do tej pory było przyjść do klienta i opowiedzieć o swoim produkcie, to zostałeś wyeliminowany lub za chwilę będziesz wyeliminowany. Nie ma dla ciebie miejsca, bo to bez problemu zrobi narzędzie cyfrowe dużo lepiej, dużo szybciej, dużo bardziej skutecznie, dużo bardziej efektywnie.
Dokładnie tak.
I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli skrajnie druga rzecz, jeżeli twoja relacja polegała na tym, że my świetnie pogadaliśmy sobie i wypiliśmy kawę, to znaczy była oparta tylko i wyłącznie na towarzyskości, no to również to nie jest to, na czym nam zależy. Ja uważam, że dzisiaj relacja polega na tym, że dostarczasz profesjonalną wiedzę, profesjonalne informacje, najwyższy poziom jakości, rozumiany jako zarówno zasób informacji, jak i sposób ich przekazania. To są dwie ważne rzeczy. My w pewnym też w jednym z odcinków mówiliśmy o tym, żeby pamiętać, niezależnie od tego, z jakich narzędzi korzystasz, że jakość musi być bardzo wysoka. Ten sposób zwracania się, sposób komunikatu, czy ja mówię panie Marcinie, czy ja mówię elo Marcin, czy ja jestem w stanie do czegoś się przekonać, czy jestem w stanie ci tylko coś pokazać, bo to są też dwie inne rzeczy. Więc ja bym powiedział trochę podsumowując, moja definicja dzisiaj dobrego handlowca, czy perspektywicznego, bo ładnie to nazwałeś handlowca, jest taka, że ja rozumiem dzisiejszy świat, nie kłócę się z nim. Ja z nim nie dyskutuję. Ja wykorzystuję szanse, które ten świat mi daje. A dzisiaj te szanse w dotarciu do klientów są gigantyczne. Ale nie czekam na to, żeby to zrobiła firma, tylko sam biorę byka za rogi i robię najlepszą robotę, jaką tylko mogę, pamiętając o tym, żeby dostarczać wartość, to znaczy przekraczać oczekiwania klienta na poziomie dostarczania terminowości, jakości produktów czy usług, którą firma dowozi, ale również sposobu, w jaki to dowozimy.
Marcin, muszę Ci powiedzieć, że y, ja kończę te nasze spotkania z taką bardzo pozytywną energią, bo mam wrażenie, że w związku z tym nie warto się bać, trzeba być proaktywnym, trzeba wziąć odpowiedzialność na siebie, trochę zadziałać właśnie szybciej niż być może nawet twoja firma, właśnie po to, żeby zbudować tą wartość, którą dajemy klientom.
Mhm.
Słuchajcie, komentujcie to. Ciekaw jestem bardzo, jakie jest w ogóle wasze myślenie o zmianie, o tych wartościach, które możemy dać klientom. Do zobaczenia już jutro. A moim gościem był Marcin Renduda.
Marcin Renduda, bardzo dziękuję, że mogłem tutaj być razem z Wami. Dziękuję bardzo, Darku, za zaproszenie.